To, co zapisałem na kolorowo, to jest ogólnie znane twierdzenie o sumie miar kątów w dowolnym trójkącie. I teraz zacznijmy może czytać od tej części. Wiemy, że kąt gamma tego trójkąta ma miarę równą, ma miarę o dwadzieścia stopni większą od sumy miar kątów alfa i beta. Jeżeli sumuję kąty alfa i beta i powiększę tą sumę o dwadzieścia stopni, to otrzymam kąt gamma. Tak to zdanie należało zapisać w równaniu. Zauważ, że w zasadzie moglibyśmy, moglibyśmy zrobić coś takiego. dwadzieścia stopni przeniesiemy sobie na lewą stronę równania i zobacz, już wiemy, ile wynosi suma tych dwóch kątów. Więc w miejsce tej sumy podstawimy gamma odjąć dwadzieścia stopni. Tak zróbmy. Może tu gamma odjąć dwadzieścia stopni, dodać gamma, to się równa sto osiemdziesiąt stopni. Rozwiążmy to równanie. dwa gamma to się równa, tutaj dodaję obustronnie dwadzieścia stopni, więc to się równa dwieście stopni. Dzielę teraz obustronnie to równanie przez dwa. Otrzymuję kąt o mierze sto stopni. Więc wyznaczyliśmy miarę pierwszego kąta. Teraz, żeby wyznaczyć, żeby wyznaczyć następną miarę, to skorzystamy z tej informacji. Wiemy, że różnica miar kątów alfa i beta wynosi trzydzieści stopni. Tu zapiszemy, że alfa odjąć beta to się równa trzydzieści stopni. Natomiast jak cofniemy się tutaj, to możemy zapisać, że alfa dodać beta to się równa gamma odjąć dwadzieścia stopni. To znaczy sto stopni odjąć dwadzieścia stopni to jest osiemdziesiąt stopni. Złapmy oba równania klamerką. No i rozwiążmy ten układ równań. Jest na to bardzo prosty sposób. Zauważmy, że jeżeli dodamy do pierwszego równania drugie równanie, to beta zredukuje się do zera, czyli chwilowo wyrzucimy jedną z niewiadomych. Otrzymamy wówczas dwa alfa równa się sto dziesięć stopni. Dopiszmy do tego równania jakiekolwiek, które pojawiło się do tej pory, na przykład niech to będzie alfa dodać beta równa się osiemdziesiąt stopni. Niech to nadal będzie układ, um, układ dwóch równań i dwóch niewiadomych. Tutaj to równanie podzielę obustronnie przez dwa. Otrzymam kąt alfa o mierze pięćdziesiąt pięć stopni. I teraz pięćdziesiąt pięć stopni wstawiam do drugiego równania.
Następnie pięćdziesiąt pięć stopni przenoszę na prawą stronę i taki jest kąt beta. No to to będą nasze odpowiedzi. Tak, tutaj mamy kąt gamma wyznaczony o, w tym miejscu i tutaj sobie jeszcze złapmy te kąty w rameczkę. O, i to jest odpowiedź. I tutaj też jest odpowiedź.